No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny w kolejnym wydaniu Motoszafy. W tym odcinku powiem Wam kilka słów na temat letniej kurtki Ozone Jet 2, którą mam na sobie. Także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Ozone Jet 2 to dwuwarstwowa kurtka wykonana z materiału poliester 500D oraz steel mesh, posiadająca wypinaną, wodoodporną podszewkę wykonaną z materiału poliester mesh. W zasadzie 3/4 powierzchni przedniej kurtki stanowi panel steel mesh. Materiał ten został również zastosowany na sporej powierzchni rękawów oraz pleców, przez co jest to jedna z bardziej wentylowanych kurtek, jakie miałem okazję testować. Jednocześnie posiada ona standardowe zestawienie protektorów dla kurtek z tej kategorii cenowej. Mamy regulowane ochraniacze łokci oraz barków, piankowy protektor na plecach, a całość zszyta podwójnymi, a miejscami potrójnymi szwami dla lepszego bezpieczeństwa. Jest też sporo elementów odblaskowych, które nadają kurtce ciekawy wygląd. Kurtka posiada dwie kieszenie zewnętrzne, dwie wewnętrzne oraz kieszeń typu cargo na plecach, do której zmieści się podpinka. Jednak takie upchanie podpinki mocno odbija się na komforcie jazdy w tej kurtce, dlatego ja wolałem wykorzystać tą kieszeń do innych celów, a podpinkę woziłem w plecaku. Kurtkę można do siebie dopasować w biodrach oraz na rękawach i muszę przyznać, że jest ona naprawdę elastyczna i nie krępuje zbytnio swobody ruchu. Do tego dwa rzepy na końcach suwaka oraz suwak do spięcia ze spodniami. Kurtka jest też na tyle długa na plecach, że nawet w pozycji sportowej pozostają one zakryte. A teraz przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli jak się w tej kurtce jeździ, czym się ona charakteryzuje i jakie jest jej przeznaczenie. No dobra, to co na pewno należy powiedzieć o tej kurtce, to to, że ona jest mega przewiewna. Generalnie taka powinna być, bo jest to kurtka typowo letnia. Całkowicie przewiewna z przodu, bardzo duży pas na klacie, na brzuchu. Ten cały obszar to jest po prostu jeden wielki przewiewny pas materiału. Do tego dochodzi Wam całkowicie przewiewny rękaw od środka, a także jak widzicie tutaj na plecach i cały ten bok. I właśnie z tego powodu nie chciałbym wyjechać w tej kurtce w zimniejsze dni. Na pewno nie jest to kurtka wielosezonowa, nawet ta podpinka, którą dysponujemy w tej kurtce wiatro- i deszczoodpornej, no nie wyjechałbym w zimny dzień. Na pewno nie jest to kurtka przeznaczona do jazdy przy 18 stopniach. Powiem Wam, że na pewno wolałbym wybrać wówczas coś innego.
Natomiast jeżeli temperatura wynosi powyżej 30 stopni, nawet powyżej od tych 25, 28, ale jeżeli jest już powyżej 30 stopni, to jest to jedna z lepszych kurtek do jazdy w takich warunkach, ponieważ no bardzo mocno jesteście przewiewani przez powietrze. Bardzo mocno można powiedzieć, że ta kurtka oddycha. Powiedziałbym wręcz, że no i pojechałbym w te chłodniejsze dni, ponieważ ona jest tak mega zwiewna, że nadaje się w zasadzie do jazdy tylko i wyłącznie w upalne dni. Latałem w temperaturach około 35 stopni i muszę Wam powiedzieć, że spisuje się wówczas bardzo dobrze. Nie trzeba rezygnować z protekcji, jaką dają Wam ciuchy motocyklowe, kiedy jest tak upalnie, tak gorąco, mając między innymi taką kurtkę w swojej szafie. Powiem Wam, że do tego stopnia ona jest zwiewna i przewiewna, że nawet w dni, kiedy w ciągu dnia jest 33 stopnie, a wieczorem robi się nagle 26, 27, to jest to po prostu tak duża różnica wówczas, że wracając odczuwałem to tak, jakby po prostu mi było zimno. Dlatego warto ze sobą wozić podpinkę, czyli taki dodateczek. Podpinki mają to do siebie, że no, ich rozmiary są niewielkie, ale jednak dużo dają. Na przykład kiedy zepniecie sobie tą podpinkę i zaczyna padać deszcz, to dzięki temu, że możecie sobie całkowicie zasłonić suwak z przodu, a no nie ma takiej opcji, żeby ta woda przez ten suwak, pędząc nawet na motocyklu, przeszła Wam i zaczęła wchodzić w koszulkę i wychładzać Was w żaden sposób. Montaż tej podpinki jest mega prosty, a po złożeniu zajmuje ona całkiem niewiele miejsca, także spokojnie znajdziecie na to miejsce w swoim plecaku, czy też wrzucić sobie pod zadupek swojego motocykla i zabierze się razem ze sobą. Na pewno warto. Z rzeczy fajnych i funkcyjnych to oczywiście to, że mamy jedną oraz drugą kieszeń. W jednej spokojnie pomieścimy sobie telefon, w drugiej portfel, dokumenty i klucze. Mamy też nieco trudniej dostępną, ale jednak kieszeń na plecach. Fajny bajer. Można powiedzieć, że jest to coś a la nerka. Możecie sobie tutaj wrzucić coś zdecydowanie mniej potrzebnego, na przykład właśnie jakiś tam, czy to portfel, czy dokumenty. Co prawda sami nie jesteście w stanie sięgnąć do tej kieszeni, żeby coś wyjąć, ale po zdjęciu kurtki bez problemu jesteście w stanie to zrobić. Także jest to właśnie o tyle fajne, że nie dość, że macie dwie kieszenie do dyspozycji, powiedziałbym szybkiego dostępu, to jeszcze dysponujecie kurtką a la właśnie nerka, do której możecie włożyć sobie coś mniej istotnego i mieć to pod ręką cały czas. Wystarczy po prostu ściągnąć kurtkę albo prosić kogoś innego, żeby wam coś tam z tego wyciągnął. No a korzystając z tego, że już byliśmy z tyłu, To zwróćcie uwagę też, że ta kurtka jest jedną z tych kurtek, które ma naprawdę głębokie plecy. Tego materiału tutaj nam nikt nie pożałował, w związku z tym one bardzo fajnie przylegają do ciała i też zasłaniają nam plecy. Jeśli jeździcie sportami, to wiecie, że często te kurtki motocyklowe są naprawdę krótkie i są tak poszywane i wykonane, że wystarczy się nachylić na tym motocyklu i wówczas całe nasze plecy są na wierzchu. Ta kurtka sprawia, że tych pleców na wierzchu jest zdecydowanie mniej, aczkolwiek i tak poleciłbym Wam jazdę w jakimś pasie nerkowym do tego, jeżeli wyjeżdżacie w ten chłodniejszy dzień, wykorzystując tą Waszą podpinkę, żeby nacieszyć się tą kurtką dłużej. Oczywiście kurtka posiada pewnego rodzaju dozę regulacji. Rękaw możemy sobie ściągnąć na dowolny w zasadzie rozmiar przy pomocy rzepu. Natomiast jeśli chodzi o dalsze partie ciała, to mamy tutaj 3 stopnie regulacji, czyli możemy sobie rozpiąć to całkowicie, wówczas jest ten rękaw bardzo szeroki, ewentualnie możemy to spiąć na pierwszy lub na drugi stopień regulacji, zarówno u góry, jak i u dołu. I w ten sposób też w jakiś sposób dopasować bardziej tą kurtkę do swojego ciała. I kurtkę możecie również wyregulować pod siebie, tym rzepikiem z tyłu, możecie ją sobie dociągnąć. Polecam Wam najpierw zapiąć kurtkę, a dopiero później dwoma zamaszystymi ruchami, łapiąc sobie za te rzepki, dociągnąć to do tyłu, wyregulować do swoich potrzeb. Dobrą rzeczą jest to, że pomimo, że jest to kurtka letnia, to jednak posiada możliwość spięcia jej tutaj kurteczki, które nie mają tego małego dzyndzelka w tym miejscu. No, czasami kończy się to tym, że nachylenie się na motocyklu, jazda z większymi prędkościami pompuje Wam plecy, ponieważ kołnierz nie jest dociągnięty do Waszej szyi i w związku z tym powietrze wpada Wam pod ten kołnierz i pompuje Wam kurtkę. Także kupując kurtki warto sobie zwrócić uwagę na ten właśnie niewiele teoretycznie znaczący element, ale dający dużo do komfortu, bo po prostu ten balon, który Wam, ta poduszka powietrzna, która się tworzy, nie hamuje Was w żaden sposób i no nie robi Wam się taki pseudo-spadochron na plecach. Standardowo mamy protektor pleców, protektory na barki, protektory łokci i całą masę, jeszcze raz Wam powtórzę, mega przepustowego materiału z przodu. Miałem okazję wracać w tej kurtce w trakcie deszczu, bez podpinki, bo akurat wówczas nie miałem, dlatego teraz będę Wam powtarzać, że warto ją mieć przy sobie. Nie spodziewałem się opadu, jechałem w niej i kropelki, które mnie atakowały poprzez ten materiał, odczuwałem jako takie stado dzikich, rozwścieczonych igiełek, które kąsają mnie z każdą kropelką. Niezbyt przyjemne, ale też uświadamia to, jak bardzo mocno przepustowy jest to materiał.
Z takich użytkowych, codziennych rzeczy to należy po raz kolejny podkreślić, że jest to po prostu kurtka letnia. Ostatnimi czasy mieliśmy całkiem gorące dni, słupek rtęci pokazywał jakieś absurdalne wartości, mimo wszystko ani razu nie jechałem w t-shircie czy w czymś takim, tylko zawsze w kurtce, między innymi właśnie jeździłem sobie w tej, ponieważ jest ona naprawdę jedną z bardziej przewiewnych kurtek, które trafiły do mnie kiedykolwiek na testy. Nie było kłopotu z tym, żeby czuć się komfortowo na tym motocyklu przy tych wysokich temperaturach. Ale tak jak Wam mówiłem, warto mieć tą podpinę, bo no jak spadnie Wam temperatura 10 stopni, to możecie odnieść wrażenie, że Was aż za bardzo przewiewa. A skoro jesteśmy już o tym, jak to fajnie lata się w lecie, w letniej kurtce, to chciałbym Wam tylko zaznaczyć przy okazji, że zdecydowanie lepiej się lata latem w takiej kurtce, jeśli ma się do dyspozycji również jakieś fajne, sensowne, krótkie letnie rękawice. W tym przypadku mam tutaj na łapce Ozone Stick 2. O tej rękawicy opowiadałem Wam już kiedyś przy okazji omawiania stroju takiego, powiedziałbym, cywilnego na motocykl i tam Was odsyłam, bo powiedziałem więcej na temat tych rękawic. Ewentualnie możecie też zwrócić swoją uwagę na rękawice Ozone Town 2, które mam tutaj. Zresztą pozwólcie, że powiem Wam kilka słów na temat tych rękawic. Rękawice te to Ozone Town 2. Wykonane są ze skóry bydlęcej i koziej, miejscami perforowanej, a w środku mają oddychającą i komfortową podszewkę micromesh. Doskonałą wentylację zapewnia perforacja na palcach zewnętrznej oraz wewnętrznej części dłoni, a także materiał mesh na wierzchniej części rękawicy. Rękawice posiadają twardą osłonę kostek z panelami Sastek pomiędzy ochraniaczem a dłonią oraz na wewnętrznej części dłoni, gdzie zastosowano również podwójną ilość materiału. Ogólnie rękawica jest bardzo wygodna, jest jedną z tych rękawic, o której można powiedzieć, że w żaden sposób nie krępuje ruchów. Co prawda nie jest to najbezpieczniejsza rękawica na rynku, ale znacznie podnosi komfort podczas jazdy w gorące dni. Rękawice te posiadają panele poprawiające chwyt na wewnętrznej stronie dłoni, szwy zewnętrzne i można w nich obsługiwać smartfon, a to w dzisiejszych czasach spory atut. Są to w zasadzie najbardziej przewiewne rękawice w moim arsenale i gdy wiem, że będę wracać późnym wieczorem, to zabieram ze sobą coś na zmianę, aby nie przewiać dłoni. Pamiętajcie też, że wszystkie ubrania zakupione w dobrych sklepach motocyklowych podlegają darmowej, przedłużonej 5-letniej gwarancji oraz assistance. Linki do wszystkich tych ciuchów znajdziecie w opisie pod filmem oraz w artykule na stronie motovlog.pl, a aktualne ceny na stronie dobrych sklepów motocyklowych.
I to, co na pewno należy powiedzieć o tych rękawicach, to to, że one są równie mocno przewiewne jak ta kurtała. Do tego stopnia, że któregoś dnia wracając późną nocą Było mi zimno w ręce, ale na szczęście miałem ogrzewane manetki. No i co, moi drodzy, żeby niepotrzebnie nie przedłużać, powiem Wam tak, jeżeli do tej pory jeździliście w wielosezonowej kurtce albo w jakiejś kurtce takiej bardziej, powiedziałbym, jesiennej, która dysponuje jakąś wentylacją w postaci jakiegoś suwaczka z przodu, to po przesiadce na taką kurtkę odczujecie zdecydowaną poprawę komfortu podczas jazdy w gorące dni. Z takimi tego typu rękawicami odczujecie naprawdę dużą poprawę, jeśli chodzi o Wasze samopoczucie na motocyklu w upalny dzień, tak? Także polecałbym Wam rzucić okiem. Między innymi ta kurtka, tak jak Wam mówiłem, no, jedna z bardziej przewiewnych kurtek, jakie do tej pory miałem na testach. Cena nieduża, adekwatna do tego, w jaki sposób jest to wykonane. Ale generalnie, jeżeli ktoś z Was ma tą kurtkę, to też prosiłbym Wam, żebyście zostawili swoją opinię pod tym filmem na jej temat. Standardowo sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. No i co, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Także standardowo, jeżeli Ci się podobało, to zostaw łapkę, zostaw komentarz, wbijaj do mnie na Facebooka, na Instagrama, tam znajdziesz zdecydowanie więcej aktywności, najwięcej na Instagramie. Gdybyś mnie tam śledził, to wiedziałabyś, że mam tego typu ciuchy na test, latam sobie w nich już od jakiegoś czasu. Jeżeli podoba Ci się ten film, chciałbyś zobaczyć więcej, to zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek, wbijaj na pozostałe playlisty, zobacz, co do tej pory tam już wpadło. Jeżeli jesteś ze mną już od jakiegoś czasu, podoba Ci się to, co robię, chciałbyś zobaczyć więcej takich filmów, chciałbyś być jedną z osób, dzięki których ten kanał ciągle trwa, takie filmy powstają, to zapraszam Cię na mojego Patronite'a. Patroni mają lepiej, wiedzą więcej, a ja dołożę wszelkich starań, żeby mieli jeszcze lepiej. A my, moi drodzy, widzimy się i słyszymy standardowo przy okazji kolejnej okazji. Narazka!